Halo, poproszę trzy nowe karty od Nvidii, dziękuję. I już w sieci pojawiają się recenzje remake'u Tony Hawk's Pro Skater jeden plus dwa i wiecie co? Hicior. Fani nie mieli przez lata łatwo, bo wciskano im miernoty, ale patrząc na oceny odświeżonej wersji, z których nie za bardzo widać wyniki mniejsze niż osiemdziesiąt na sto, Vicarious Visions ma rękę do klasyki. Duch oryginału zachowany. Z okazji trzydziestopięciolecia serii Mario Nintendo zapowiedziało pakiety klasycznych tytułów z tymże bohaterem. Wśród nich znalazły się między innymi pakiet Super Mario trzy D All Stars, a w nim Super Mario sześćdziesiąt cztery, Super Mario Sunshine i Super Mario Galaxy. Fani kultowych gier ze Switchami mają więc prawdziwą ucztę.
The Empire of Saxony is located right in the heart of Europe.
Iron Harvest nie powiedziało ostatniego słowa w dniu premiery. Twórcy z King Art Games podzielili się swoimi planami rozwoju na ten miesiąc.
As a modern industrial superpower with great national pride, many Saxonians are unhappy with the current politics of their emperor, Kaiser Friedrich.
Po pierwsze pojawi się tryb współpracy fabularnej, po drugie plansze dwa na dwa i słownik pojęć, a po trzecie tryb rankingowy i automatyczne używanie umiejętności, potem mapy.
He has agreed on a truce with his cousin Tsar Nicholas and is working towards a peace treaty. Many Saxonian aristocrats and military leaders.
Gotowi na więcej darmowych gier od Epica? Od dziś odebrać możecie swoją kopię Into the Breach z dwa tysiące osiemnastego roku. Wspaniała grafika i wciągająca rozgrywka. Zaś w przyszłym tygodniu na półce za Friko czekać mają Railway Empire i Where the Water Tastes Like Wine, czyli kolejno symulator potentata i fajna przygodówka.
From this place you'll free us.
W świat trzecich wrót Baldura wkroczymy już za niecały miesiąc, wypadałoby, żeby poznać cenę tego er pe gie, nie? No to Larian poinformowało, że ich produkcja zostanie wyceniona na około sześćdziesiąt dolarów, czyli w przeliczniku mniej więcej dwieście dwadzieścia cztery złote. Przypominam, że Early Access ma starczać na około dwadzieścia pięć godzin, a pełniak kto wie.
You realize you're talking to an intellect devourer.
There are also specific sets of skills that can be only used from up high.
A na koniec pozostawiłem sobie i wam gameplay z Necromunda Underhive Wars, czyli taktycznego er pe gie rozgrywającego się w uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy.
However, close range specialist Flamer and Cryo wielders deal with enemies that find themselves approaching the level.
To prawdopodobnie ostatni rzut okiem na grę przed premierą przewidzianą na ósmego września. Cały materiał dostępny na kanale Focus Home. Jak nowy kawałek z Cyberpunka przesłuchany? Ładny.